Witajcie, ja jestem Doknes, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na kolejnym odcinku w Survival Games, ponieważ pod ostatnim filmem wbiło sześć tysięcy łapek w górę, więc dzisiaj próg jest taki sam. sześć tysięcy łapek w górę to kolejny odcinek. Jesteśmy teraz na jej mapie, ja jestem w kimś. Ja nie chcę być w kimś, na pewno nie w chłopaku, no dobra, nieważne. Nie będę tak mówił, bo jeszcze mnie będzie nazywać Doknes i na marginesie nie nazywajcie mnie tak, bo, bo, bo to chamskie i takie komentarze będą blokowane zapewne. Nie no, nie będą blokowane, takim śmieciem nie jestem, ale no w każdym razie robi mi się smutno, kiedy takie coś czytam, więc nie piszcie. To była skrzynka, o, sorry, drapałem się po plecach, o dobra, no w sumie nawet będzie git, widzę. Leather Cap. Ja nawet nie wiem, jaką miałem klasę, ale jeżeli mam tą, co myślę, no to e, powinienem móc, e, jak to się nazywa? <laughs> Powinienem móc rzucać to, Tony Hawkiem, Tomahawkiem, Tomahawkiem, Tony Hawkiem, e, w każdym razie sikierką. Dobra, pobiegniemy sobie tutaj, bo to jest jakaś wioska, tam były jakieś e, wcześniej dziury, ale w niej raczej nie będę się zagłębiał, bo e, bardzo się boję, że gdzieś mi się po, o, posunie noga nie w tą stronę, co potrzeba i spadnę ginąc cały mój dorobek. Czy ja powiedziałem spadnę ginąc mój cały dorobek? Spadnę tracąc cały mój dorobek, oczywiście poprzez zginięcie. O, to jest skrzynka. Dzień dobry, witam panią bardzo serdecznie. Ja jestem Doknes, jakby jeszcze pani nie widziała, pani skrzynko. Dobrze, więc to jest jakiś typ. Dobra. B a co mi tam, jestem hardcorem, więc... Ej, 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 ej! Aha! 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 Aha, dobra, nieważne, nic nie widzieliście. Dobra, kolejna arena, nie załamujemy się oczywiście, ponieważ no ja jestem tutaj profesjonalistą. Trochę dałem im fory, by się mogli to na początku podbudować i by nim nie szło e, źle, by po prostu zmotywowani chłopaki, no więc... A, to, to byłem łaskawy, pozwoliłem im raz wygrać. Lecimy teraz znowu. Okej, dobra, myślę, że będzie spoko, myślę, że będzie naprawdę spoko. E, z racji, iż tutaj mam całkiem nie takie złe itemy, jakby się mogło wydawać, no w sensie złe to one są, bo raczej nimi nie, nie, tutaj za dużo nie zwojuję, aczkolwiek tragedii nie ma. Którędy to ja w ogóle idę? Nie! Gdzie jest wyjście z tego zamku? Halo, halo. Dobra, tam jest brama główna, ale nie chciałem iść do tak oczywistej e, miejscówki, także wyjdziemy sobie tak jak to planowałem, czyli gdzieś bokiem, gdzieś tędy powiedzmy, okej, tutaj będzie myślę, że całkiem spoko. Ogólnie gram znowu na Mineplexie, abyście jeszcze nie zauważyli, w co wątpię, bo to jest w sumie takie, wiecie, na pierwszy rzut oka, oka to widać, ale co mnie denerwuje na Mineplexie, to zdecydowanie to elo ziomek. <laughs> Nie zauważył mnie. To zdecydowanie to, że niestety są tutaj tylko trzy albo cztery mapy, więc chyba następny raz sobie zagram na Hypixelu. No ale wiecie, no to jeżeli będzie sześć tysięcy łapek w górę pod tym filmem, inaczej no to nie, nie, nie ma mowy. Tam ktoś biegł. Czy ja coś biegnie tam, to ja biegnę tu, dobra. No i spoko, to jest jedna skrzynka, tam jest kolejna. O, nice. No, no, coś mnie zblok...
Lol. E, coś mi tam zblokowało, tutaj mam już siekierkę, więc czuję się już nawet bezpieczny. Tutaj kolejna pusta, tym razem skrzynia. Ciekawe dlaczego. Czy czyżby się uzupełniła, czy... Czyżby została już przeszukana niestety. <gasps> Jezus. Tam ktoś był. Tam, ja widziałem coś przy, przez drzwi. Dobra. O nie. Tu ktoś jest! Tu jest jego ręka! O fuck! Ej! Ej! On dobrze wie, że ja tu jestem. Okej, mamy go. Jest! Mamy go! Nice! Zabiliśmy go! What the fuck? O! Spoczywaj w pokoju! Spoczywaj w pokoju, mój przyjacielu. Ojeju. Ale był, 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 był stresik trochę, przyznam. A tutaj on mi właśnie przed, przed oczami, więc... A co tutaj było, bo on to nie zebrał. To sobie zjemy w sumie, żeby tutaj już nie głodować. O kurde. Jeju, to był tylko mój cień tam, a ja się straszyłem, że to coś idzie. Dobra, nieważne. Pobiegnijmy sobie w tamtą stronę. Zrobimy sobie takiego trochę cli-, cliff parkoura, że tak to ujmę. Co ma więcej damage'a? To ma się... Aha, dobra, to nie zobaczymy niestety. Mm, no ale dobra, pójdźmy sobie tędy, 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 tędy. Um, tutaj, tutaj w tym domku obczajmy, co tutaj mamy. Halo, dzień dobry. No, ja się nazywam Hubert. Czy jest tutaj u pani lub też pana jakaś skrzynka? Chyba niezbyt, sorry, musiałem się znowu podrapać. Um, chyba tutaj nie ma w ogóle skrzynki. Chyba że gdzieś będzie naokoło, w sensie zobaczę. Mm, tutaj też nie ma, może na górze, co? Nie ma. Ale wejdźmy, wejdźmy sobie, o, dobra. Obczajmy teren, obczajmy teren, jak wszystko wygląda z góry i gdzie możemy się udać. E, ogólnie to stąd nie widać graczy, to jest chyba normalne, bo jest tam jakiś taki limit, a w odległości, w którym możemy zobaczyć modele graczy, to chyba jest przeciw e, wszystkim cheaterom. <gasps> Fuck. Dobra, o! Myślę, że to już jest border, ale to są jakieś ruiny, więc tutaj e, chętnie się zagłębię. W sensie zagłębię się w penetrację tych ruin. E, wygląda tutaj całkiem spoko. W sensie myślę, że tutaj znajdziemy jakieś niezłe skrzynki, ale póki co żadnych nie widzę. Halo, halo, czyżbym źle szukał? Ej! Tu powinna być jakaś skrzynka. Tak nie może być przecież. Dobra, tam jest skrzynka. Widziałem ją e, kątem oka zresztą, więc o, wbijmy sobie tutaj. Gdzieś ona była z tej strony, co co widziałem. Albo i nie? Nie no, gdzieś tutaj musi być na pewno skrzynka. Tylko pytanie teraz, gdzie ona dokładnie jest. A f, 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 f. Ej no, byłem, byłem przekonany, że od dołu widziałem tam skrzynkę. Aha, nie, to było drewno. No kurde, zostałem oszukany. Fuck. Że tutaj będzie skrzynka. Halo, halo, dzień dobry.
No niezbyt, niezbyt. A na górze? Na górze też niezbyt. Come on. Taki duży las, tyle budynków, a tak mało skrzynek? Coś mi się w to nie chce wierzyć. Pewnie ja wszystkim mijam i wy teraz... A dobra, tu jest border. Już się straszyłem, co to za odgłos. Border jest w sumie, pamiętajcie, to jest nasz przyjaciel, on nie ma zamiaru nas... O, cofam, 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 cofam. Czemu tu... A, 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 dobra, dobra, cofałem, border, nie jesteś moim przyjacielem. Pfe, pfe. Dobra, idziemy <laughs> dalej w takim razie. Mm. Tam już byłem. Pójdźmy sobie może tamtą ścieżką, może tamta ścieżka doprowadzi nas do ciekawszych. O, słyszałem jakąś fajerwerkę. Do jakichś ciekawszych miejsc. Jeszcze ten sobie domek tutaj sprawdzimy, póki... O nie, tutaj już ktoś był. Tędy się da wyjść? Dobra, da się tędy wyjść. To nice, bardzo nice. A, zostało pięć minut, graczy dalej nie widać, więc... A w sumie są tego plusy i minusy. Tam ktoś leży. Halo! A tam ktoś biegnie. Dobra, to ja się schowam, bo nie czuję się na siłach, by z nim aktualnie walczyć. Zaraz. Czy on tu... Nie! Nie, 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 nie. Nie, nie tak łatwo, nie tak łatwo, kolego. Zaraz, czy oni się tutaj gonią? Oj, fuck. Czy oni mają sojusz? O nie, to jest zacięta walka! Dobra, mam pomysł. Jak oni się zabiją, to ja zabiję tego, który wygra tą walkę. Nie wiem, czy rozkminiacie, o co mi kaman. Oni powiedzieli gdzieś w sumie tam. Hmm. Ta wieża. Chętnie bym ją spenetrował i sprawdził, czy ona nie ma na pewno czegoś ciekawego w zanadrzu. Um, tutaj nic. Gdzie jest wejście do tej wieży w ogóle? Czy to jest w ogóle do niej wejście? Czy to jest tylko taka wieża ozdobna? Ozdobna, ozdobna. O, tu jest wejście, proszę bardzo, dzień dobry. Mm, witam Państwa bardzo serdecznie, jestem Doknes, tutaj oczywiście pusto, tutaj, o, tutaj ktoś coś zostawił, więc bardzo fajnie. E, wyglądamy teraz już całkiem groźnie, co nie? Wyglądamy chyba poważnie. Czy, no ja wiem, że trzeba by pewnie było moją twarz wymienić, by wyglądać groźnie, aczkolwiek, no wiecie, no jakieś tam mam aspiracje i ambicje, więc... Aspiracje i ambicje. Nie wiem, czy to nie kłóci się ze sobą, albo czy to nie jest to samo. Też to po prostu powiedziałem, więc nie kamieniujcie mnie w komentarzach, please. A tutaj też nic nie ma, więc spoko, idziemy w takim razie tam. Tutaj, halo, gdzie? Ja potrzebuję crafting table. No proszę bardzo, ja chcę crafting table, którego nigdzie nie ma. A to już główna... To jest... O! Dobra, skrzynki będą zaraz uzupełnione, więc e, lecimy sobie tam. Do tamtych dwóch skrzynek. Póki jeszcze granica ich nie zjadła. Nie, no granica jeszcze tam jest w sumie daleko całkiem, więc... A, skrzynki uzupełnione. A, dobra, portki mamy i tak, więc to nam w sumie nic nie dało. Zupka, jedzonko. No jedzonko się przyda, nie będę mówił, że nie. Więc w takim razie pójdziemy sobie jeszcze od razu tam.
E, pewnie wszyscy teraz się rzucili na środek. Ile nas zostało? Zostało nas trzech. Z czego ja podejrzewam, że przegram to starcie. No niestety, ale tak podejrzewam, nie jestem pesymistą. O nie! Jeden z nich zaraz pewnie Blitzstara i zarządził deathmatchu. No to w takim razie, słuchajcie, za sześćdziesiąt minut, sześćdziesiąt minut, sześćdziesiąt sekund zapewne zginę. Ale napiszcie teraz w komentarzach, czy obstawiacie, że wygram, czy przegram. Ja wiem, że ostatnio przegrałem, aczkolwiek chciałbym, żebyście napisali, że wygram, bo wtedy będzie, będę wiedział, że we mnie wierzycie i, i będę następnym razem grając brał to pod uwagę, że hej, mam przecież... Oho. Dobra, idziemy na te koordynaty. To nie w tą stronę. To też nie tam. Czyli to idzie gdzieś tam, osiemdziesiąt dziewięć. Eee, dobra, pójdziemy sobie najpierw tam. I to będzie gdzieś w tamtą stronę, czyli musimy sobie tą górę obkrążyć. Ale i tak chyba tam się nie wyrobimy, no bo właśnie, deathmatch za piętnaście sekund. O, tutaj są jakieś itemy. Nice, nice. Oni się tam bili, ja tutaj skorzystałem ewidentnie. Um, dobra, co jest lepsze? Dobra, we wezmę sobie siekierkę. A co mi tam? W sumie. Halo? Halo, gdzie oni są? A oni są tam, tam jest jeden, tam jest drugi. Słuchajcie, to ja mam taki plan. To się tutaj może schowam. Okej. Okej, dobra, schowałem się. Teraz czas na nich. W sensie, poczekam, aż oni się zabiją. A potem... Jestem trochę tchórzem? Teraz, tam jest typ. Nie. Nie, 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 nie widziałem. Dobra, on sobie biegnie w tamtą stronę. Um, tam jest ten typ, oni się tam biją ze sobą. Myślę, czego w sumie... O nie! Dobra, to jest, to jest moja szansa! To jest moja szansa! Tutaj, słuchajcie, wykażę się skillem i w ogóle. Dobra, dostał, dostał, dobra. Dostał, jest dobrze, jest dobrze. O nie! On ma żelazny miecz, to nie przewidziałem. O kurde. Masz tam, na gębę. Jeszcze ty na gębę. O nie! Ja nie mam czym walczyć? Nie! <laughs> Fuck. Dobra, ale było bardzo blisko, było cholernie blisko. O damn. Prawie wygrałem. A no jeszcze, no easy, easy. No tu jest jakiś pewnie V I P, więc jakiś V I P-owski rzeczy, tak teraz się będę tłumaczył. Aj, dobra, słuchajcie. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu do końca. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz y, napiszcie komentarz, czy chcecie więcej Survival Games na moim kanale. Jeżeli tak, no to widzimy się niedługo w kolejnym odcinku Survival Games. Dzięki wielkie za oglądanie do końca. Trzymajcie się, na razie, no i cześć!